Norbi zrobił gadżety z ulubionych gier na swoich drukarkach trzy D i chciał się wam nimi pochwalić. Także macie być dla niego mili. A teraz chodź, no, pokaż, co zrobiłeś.
No to generalnie, tak jak Przemo powiedział, to ja ze swoich ulubionych tych gier z, na komputer i nie komputer zrobiłem i one są fajne są.
Tak?
Fajne, tak, dobre są. I ja powiem kilka dla przykładu. Serio, fajne.
To jakie te gry?
O, już wiem, jest takie straszne, z Robloxa jest taki nowy tryb, co wszyscy grają. To z tego zrobiłem taki mega straszny gadżet. O, albo wiesz, ostatnio jak ta, tą lampę w Action kupowaliśmy, to ja mówiłem, że pomysł mam fajny, nie?
Tak.
To, to ja też do tego pomysłu zrobiłem mega fajne rzeczy. O, a to, co ja mam w tym dużym pudełku, to jest rekord mój, wiesz?
Tak?
Przysięgam, ponad trzy dni drukowałem to, co jest w tym pudełku. I to było bardzo, bardzo trudne. I to chyba jeden z fajniejszych będzie, więc oglądajcie do końca. Jakbyście byli mili faktycznie i zostawili łapkę w górę, to ja będę wdzięczny. Strzelcie też sobie subskrypcję, jakbyście chcieli być jeszcze milsi i widzieć kolejne odcinki, bo one są w środę o czternastej i w sobotę o dziesiątej. A po gry w miłych cenach zapraszam do linku w opisie na G dwa A kropka com. A teraz możemy?
Jakiś miły komentarz zostawcie.
Fajnie by było, to bardzo prosimy. Możemy już?
Tak, zaczynamy.
Czekajcie, bo ja zapomniałem. Czy mogę im jeszcze powiedzieć?
Tak.
Ja jeszcze z Pokemonków zrobiłem, bo wczoraj odebrałem najnowsze Pokemonki zaraz po premierze, więc z Pokemonków też mam gadżety, nawet bluzę mam dzisiaj z Pokemonków. No, to teraz zaczynamy. Pierwszy gadżet, którym chciałem się pochwalić, pochodzi z gierki, która ostatnio jest na ogromnym hypie, a jest to Hollow Knight. I jeśli jeszcze w nią nie graliście, nie przejmujcie się, zdradzę wam sekret. I ja też jeszcze w nią nie grałem. Ale baśniowo-mroczny klimat tej gry tak bardzo mi się podoba, że musiałem zrobić to, co mam w tym pudełku. Zacząłem od białej główki pustego rycerza, która drukowała się przez dwadzieścia sześć minut. Szare, kamienne części drukowałem przez dwie godziny i pięćdziesiąt jeden minut. A czarne, których było najwięcej, drukowałem na mojej Prusie Core One przez osiem godzin i dziewięć minut. A to, co powstanie z nich wszystkich, będzie prześliczne. I ja widziałem to na zdjęciach i jak tylko zobaczyłem fotkę, powiedziałem sobie, oj, byczku, muszę to mieć. Z tego wszystkiego, co tutaj widzicie, powstanie epicki checkpoint, dokładnie taki jak z gry. I będzie do niego pewien dodatek, więc zabieram się za składanie. Na szybko. I moi drodzy, skończone! Spójrzcie, jak to ślicznie wygląda już teraz. A podkreślam, jest jeszcze jasno, to światło nie pasuje do klimatu tej gry. No i właśnie, zanim je zgasimy, ja wydrukowałem coś jeszcze, dzięki czemu to nabierze naprawdę kozackiego wyglądu. A ta część jest naprawdę niewielka. I drukowała się zaledwie siedemnaście minut na mojej Prusie X L. Wyszła właśnie tak i to będzie dyfuzor światła. Celowo nie wklejałem tej kopuły, bo tutaj zamocujemy lampkę, którą kupiłem w jednym z poprzednich odcinków Action i ona, no, ona siądzie tu idealnie. Na to dyfuzor, no i cyk, mamy to na szybko. Cyk, zamontowane u góry, teraz rycerz tutaj, gasimy światło. I uwaga, na szczęście lampka w środku jest na pilota. trzy, dwa, jeden.
O, czy wy to widzicie? Ej, jaki to ma klimat. To jest jeden z bardziej epickich i baśniowych gadżetów, jaki kiedykolwiek wydrukowałem. Ale zwróćcie uwagę na to, że Hollow Knight siedzi sobie tak sam na tej ławeczce, a tutaj ma jeszcze trochę miejsca i ten smutny Hollow Knightcik wcale nie musiałby być aż tak samotny. I co prawda nie ma tego w oryginalnym projekcie, ale pomyślałem sobie, że sam mógłbym udoskonalić ten projekt i postać Hornet przerobić na siedzącą, taką koło naszego Hollow Knighta, żeby nie był już samotny. Więc jak zostawicie pod tym odcinkiem pięć tysięcy łapek w górę, to macie moje słowo, udoskonalę ten projekt, zrobię to i nasz Hollow Knight nie będzie samotny. No, no co jest, dla samotnego Hollow Knightika nie... No nie zostawiliście lajka, to spadł z ławki, no proste. Czekajcie, ja to naprawię. Naprawione, a, a wy naprawcie lajka pod filmem, pięć tysięcy, robię to. A, swoją drogą, zapomniałem jeszcze jednej rzeczy. Tutaj można zmieniać kolorki, bo te lampy są z różnymi kolorkami. Ten zielony też całkiem fajnie wygląda. No, jedyny minus, że ten biały nie jest taki do końca biały. Ale chyba ten niebieski albo ten niebieski są najbardziej klimatyczne. W jednym z ostatnich odcinków kupiłem dość ciekawą lampę sufitową z Action, której powiedziałem wam, że nie zamocuję na suficie i że mam genialny pomysł na jej modyfikację. I zrobiłem ją, ale musiałem się przy tym naprawdę sporo napracować. Przemo, powiedz im to, co na starcie mówiłeś, że mają ten...
A co mówiłem?
No, że mili mają być.
A, to bądźcie widzowie mili.
Musisz tak stanowczo.
Proszę być miłym.
Przemowi się wyczerpała już stanowczość na dziś, ale naprawdę narobiłem się przy tym, więc posłuchajcie, jak to wyglądało. Zacząłem od tego, że zaraz po dniu nagrań zmierzyłem lampę i zapisałem sobie jej wymiary. Następnie te wymiary przeniosłem do Photoshopa i zacząłem wybierać różne wzorki na projekt, które mógłbym zamieścić na tej lampie. Nie mogłem się zdecydować, więc wzorów zrobiłem kilka, a pierwszy postanowiłem przygotować z Naruto. Ta lampa jest naprawdę długa, więc projekt musiałem sprytnie przeciąć na dwie części. Następnie jeszcze go trochę ulepszyłem, dodając mały akcencik, kolorowy oko postaci, to będzie wyglądać super. Całość na jednej planszy, ale w dwóch kawałkach wydrukowałem na mojej Prusie X L zaledwie w godzinkę i dwadzieścia sześć minut. I prezentuje się to właśnie tak. Jak oceniasz, Przem?
Kto to?
Jasne, ty nie wiesz.
To chyba ojciec Boruto.
Chyba to! Cały fandom Triggered. Tu jest nasza lampa, zaraz go przymierzymy, ale zanim go przymierzymy, pokażę wam kolejne wzory, które zrobiłem. Kolejny projekt jest z Pokemonków, a jest to kilka paneli z różnymi Pokemonami, które też postanowiłem zmodyfikować na dwie wersje. Pierwsza wersja wypełniona w całości panelami z różnymi Pokemonami, a druga to trzy panele z Pokemonami i napis Pokémon przedzielony na dwa. W każdym razie napis Pokémon wydrukowałem na Core One w pół godzinki, a wszystkie Pokemonowe panele naraz na X L C w dwie godziny i dwadzieścia trzy minuty. Tak wyszły Pokemonki, a tak wyszedł napis Pokémon. Co ciekawe, żeby powierzchnia wyszła ładna i chropowata, użyłem mojej nowej podkładki teksturowej do Prusy X L, którą od nich dostałem. Oj, brakowało mi tego w tym sprzęcie. A efekt jest co najmniej zadowalający. Tylko to trzeba nakleić, więc musimy wybrać, którą wersję naklejamy. Przymierzmy to do lampy. I opcja numer jeden z Naruto w Kunaju prezentowałaby się właśnie tak. Opcja numer dwa, full Pokemony, mogłaby wyglądać właśnie tak. I opcja numer trzy, Pokemony z napisem, mogłaby wyglądać właśnie tak. Ta lampa będzie wisieć pionowo na ścianie, a wszystkie trzy opcje wyglądają tak. I ja w dalszym ciągu nie wiem, którą z nich powinienem wybrać. Przemo, którą dajemy?
Naruto.
Ten, co go nie znasz. Mhm. Wiesz co? Damy Naruto, bo z Pokemonów ja będę miał później coś jeszcze.
I bardzo, kurczę, dobrze.
Także spoko, pokeświrki, nadal jestem z wami, a narutowe świrki mogą czuć się chyba ukontentowane. Wklejamy i wieszamy. Na szybko zrobię to na taśmie dwustronnej. O, jaki sztos! I tak wygląda nasza lampa zawieszona na ścianie. Teraz zgaśmy światło. I uwaga, cyk, włączamy kolorowe światło, cyk, włączamy białe światło. I tak właśnie prezentuje się gotowy efekt. Dajcie znać, jak oceniacie go w komentarzach. Według mnie to siedzi naprawdę genialnie. No dobra, entuzjaści stworków w kulkach. Obiecałem, że będzie coś dla Pokemoniarzy i jest zarówno dla tych, którzy wolą starsze, pikselowe generacje, jak i dla tych, którzy lubią najnowsze generacje Pokemonów. A przypominam, dosłownie wczoraj odebrałem Pokemony Z A, czyli najnowszą gierkę w dniu premiery. I oczywiście mam ją ze sobą razem z konsolką, bo zaraz razem wybierzemy sobie startera. A co do fanów tych starszych generacji, marudnych dziadów, tych, którzy mówią, że tylko pikselowe Pokemony się liczą. My znamy takiego jednego, nie Przemo?
A znamy.
A jak on się nazywa?
A nie wiem.
Nie chcesz pokazywać palcami?
Nie.
Idziemy na premierę jego książki w poniedziałek.
A idziemy.
Michał Pisarski wydał swoją książkę o grach. Będziemy widzieć się z nim w poniedziałek i jak mu pokażemy ten gadżet, to na bank mu się spodoba. Wam zresztą też. Także patrzcie! Ten gadżet nawiązuje do Pokemonów w wersji Crystal i żebyście go dobrze zrozumieli, specjalnie wczoraj odpaliłem gierkę i doszedłem do tego etapu gry. Bo to, co wam pokażę, jest związane z tym, co kryje się w tej jaskini. A jak widzicie, mamy tu układankę. I kto grał, wie, co z tej układanki powstanie. A kto nie grał, za chwilkę się dowie. Oczywiście jest to Kabuto, czyli taki właśnie Pokémon i po ułożeniu puzli zostajemy przeniesieni do pewnego miejsca. No i właśnie takie puzzle wydrukowałem! Wszystkie elementy naraz drukowałem przez osiem i pół godziny na mojej Prusie X L. I elementy naszej układanki wyglądają właśnie tak, więc to musimy wsadzić tutaj, następnie to położyć na tym, a całość na podstawce. Więc na szybko biorę się za składanie. I cyk, gotowe, wszystkie elementy wsunięte. Teraz musimy dodać sobie jeszcze tą blokadkę, żeby klocki nam nie powypadały. Teraz możemy założyć górną część obudowy, która wszystko będzie elegancko zabezpieczać i proszę bardzo, teraz można tym majdać, można to składać, rozkładać i przekładać. No i właśnie, na podstaweczce, na podstaweczce wyglądałoby to właśnie tak, więc jest to całkiem ładna ozdoba do pokoju gracza, takiego wkręconego w klimaty retro. I my znamy tego gracza, za chwilę się z nim widzimy, no ale przecież on musi zasłużyć. No musi zasłużyć, nie?
Tak.
No, no to trzeba mu to pomieszać i zobaczymy, jak on się zna na, na tych grach, że on te książki pisze, nie? Jak pisze książki, to powinien to ułożyć w ile? Ile mu damy czasu na ułożenie tego?
Dwie minuty.
Dwie?
W końcu to potężny robot Pisarion trzy tysiące.
No dobra, więc Pisarion trzy tysiące to dostanie do ułożenia w dwie minuty. Idziemy. Tak jak wspominałem, jesteśmy na premierze książki Michała. Dostaliśmy wszyscy przed chwilą po egzemplarzu ze specjalnym podpisem, a jako że jesteś ekspertem od gier, to masz... Czekaj, znasz tą zagadkę, wiesz z czego to?
Co? Nie, nie wiem jeszcze.
Nie wiesz? No to czas start. To z Pokemonów Crystal, tyle ci podpowiem.
O nie.
To są slide puzzle.
Tak, to widzę, to widzę. A będę je mógł zatrzymać?
Tak, jak ułożysz je w dwie minuty.
Na tym polega challenge. Serio nie pamiętasz tego z Krystali?
Nie pamiętam.
Jak wchodziłeś do jaskini tam, gdzie są Unknowny.
Ale to było, to było tylko w kristalach?
Yy, Silverach i Goldach też.
No właśnie, bo ja grałem w goldy, wiesz? Przechodziłem goldy, ale to jako dziecko przechodziłem ostatnim razem.
Czekaj, czy to było w Goldach? Chyba było to w Goldach.
Ej, było coś faktycznie, ale mi zrobiłeś unlock memory.
A, widzisz.
Było, było. To będzie Kabuto chyba, nie?
Dobry jest. Kabuto, zgadza się. Przemo, chyba daliśmy mu za mało czasu. A wiesz, że to Przemo ci wyznaczył ten limit czasowy?
Ty chciałeś dać minutę.
Nie, ja chciałem dać z piętnaście. Przedłużymy mu?
Jasne.
Przedłużymy Michałowi. Po prostu zobaczymy, jak długo zajmie mu ułożenie.
Słuchajcie, w piętnaście minut ułożyłby to szympans, ale <laughs> nie wiem, czy ja bym to mógł zrobić, ponieważ ja generalnie y, jestem w takie manualne robótki bardzo słaby.
One eternity later.
Tak, dobra, jest. Got pra- znaczy nie, ale <laughs> jeden się nie zgadza tutaj. Ale dajcie mi spokój już.
<laughs> No dobra. Michał prawie ułożył w prawie piętnaście minut. Jak się bawiłeś? Nieważne. Ważne, że my bawiliśmy się doskonale.
Super gadżet, polecam.
Zostawcie łapki w górę i obczajcie książkę Michała, jak chcecie wiedzieć więcej o porażkach.
Taki jak moja.
Taki jak jego, ale w świecie gier, w świecie gier, bo o tym właśnie jest książka. Tym razem coś dla fanów nowych generacji, co zrobiłem z okazji premiery gry Pokémon Z A. Tak jak wspominałem, odebrałem je dosłownie wczoraj i zdążyłem przejść pierwsze kilka minut gry leżąc w łóżku na swoim telewizorku. Aż doszedłem do wyboru startera, bo chciałem to zrobić razem z wami, bazując na gadżetach, które zrobiłem. Tak więc zrobiłem trzy startery i każdy z nich z jakiegoś powodu jest inny. I nie mówię tu tylko o typie Pokémona, okej? Chikorita drukowała się w całości na mojej Prusie X L przez pięć godzin i trzydzieści minut. Ale Tepiga drukowałem już w kawałkach. Pomarańczowe części cztery godziny czterdzieści jeden minut, czarne części trzy godziny czternaście minut i kolorowe części godzinkę i czternaście minut. A Totodila drukowałem też w częściach, ale w aż pięciu planszach, łącznie w pięć godzin. A i byłbym zapomniał, jak kupowałem grę, to dostałem figurkę ze starterami, która wygląda właśnie tak. Ej, to jest naprawdę ładny dodatek. Zobaczmy, czy nasz będzie ładniejszy. Chikorita to będzie szybki szpil, muszę tylko oderwać wsporniki. I Chikorita gotowa. Nie wiem, czy o tym wspominałem, ale wybiorę tego startera, który wydruk wyjdzie nam najlepiej. Więc jak wyszedł ten? Wyszedł właśnie tak. Jedyne brzydkie miejsce to chyba to pod listkiem, bo tutaj wsporniki trochę zostały, można by to obrobić, ale ogólnie jestem z niej mega zadowolony. I ta Chikorita to jest Pokémon specjalny, bo nie wiem, czy wiecie, ale w Pokémonach jest coś takiego jak Pokémony Shiny, czyli takie występujące w innych kolorach. I ona jest shiny, ale w prawdziwym życiu. Zgaśmy światło i zobaczycie. Muszę naświetlić Chikoritę pod lampą U V, żeby pokazać wam ten efekt. I uwaga, uwaga, zobaczcie! Oczywiście zrobiłem ją z fluorescencyjnego filamentu, który świeci po naświetleniu w ciemności. Ej! Ona w tym momencie wygląda jak Pokémon duch, a nie jak Pokémon roślinny. No dobra, jest trochę creepy. Pora na części do Tepiga, to będzie ta świnia, tylko trzeba ją poskładać, więc na szybciutko.
Wklejamy ostatnią część i proszę bardzo, gotowy nasz yy, ognisty świniak, zdaje się. I to, co jest jego funkcją, cechą specjalną, to powierzchnia jego skóry, bo tutaj zastosowałem funkcję Fuzzy Skin, dzięki której ta skóra jest taka chropowata dosłownie wszędzie, ale muszę przyznać, tutaj miałem mały problem z łączeniem, więc ten wydruk niestety wyszedł mi z drobnym mankamentem. Ale całościowo chyba całkiem nieźle wygląda. Cyk, koło Chikority i składamy ostatniego, czyli wodnego Totodile'a. A nasz Totodile prezentuje się właśnie tak. Ma ruchome nóżki, powinien mieć też ruchome rączki, ale z jakiegoś powodu one mi się nie chcą ruszać, ale też nieszczególnie mi na tym zależy. Jednak najważniejsze jest to, co się stanie, jak naciśniemy jego grzebień, bo patrzcie, przesunę grzebień i on kłapie mordką, jeszcze sam odbija, bo do środka wsadziliśmy sprężynkę. I spójrzcie, to wygląda genialnie, że tak powiem, Crocodile used bite, it's super effective, mówiąc językiem z gry Pokémon. Ej, świetny! To jest naprawdę bardzo fajny mechanizm. I teraz dobra, którego startera by tu wybrać? Mówiłem, że tego, który wyjdzie najlepiej, wybiorę w grze, co nie? A później będę grał tym, co wybiorę przez jakieś dwadzieścia do czterdziestu godzin, zgaduję. Ustawiłem je jak na ekranie w grze, więc teraz drogą eliminacji. Pierwszym, co bym wyeliminował? No chyba świnia, bo tutaj mamy defekt, nie składało się jej najlepiej, no i też niespecjalnie coś robi. Jest okej, jest ładna, ale odpada z teleturnieju. Te dwa są ciekawsze. No i teraz co wybrać? Czy świecącą Chikoritę, czy może kłapiącego Totodile'a? Oba są fajne. I sam nie jestem w stanie podjąć tej decyzji. Przemo, wybier mi. Chikorita czy Totodile?
Chikorita.
Lepsza?
Tak.
Przemowi się podoba Shiny Chikorita i myślę, że jest to dobry wybór. Także zgodnie z obietnicą Chikorita wybrana jako mój starter. Jak spędzę z tą gierką trochę czasu, dam wam znać, czy warto ją kupić. A co do gierek, z którymi spędziłem już trochę czasu, to League of Legends to gra, w którą grałem, streamowałem i komentowałem latami. I pamiętam z niej nie tylko swoje najgorsze momenty, ale również swoje najgorsze momenty.
Pal się koniany.
W LoLu głównym bossem na mapie jest Baron Nashor i to właśnie z tą bestią związany jest ten ogromny wydruk. Projekt był podzielony na kilka plansz dla standardowych, mniejszych drukarek, ale że ja mam dużą Prusę X L, to wrzuciłem wszystkie części na jedną planszę i całość miała się drukować przez siedemnaście długich godzin. No i kiedy po siedemnastu godzinach zdjąłem ten wydruk, zorientowałem się, że z kilkoma częściami coś jest nie tak. Więc je dodrukowałem i to kilka razy, bo niektóre były naprawdę ciężkie w druku. Generalnie to są części, które nie wyszły, a w tym pudełku mam wszystkie części, które finalnie udało mi się wydrukować. No, to teraz czas go poskładać. O, generalnie z tą częścią był duży problem, bo bardzo ciężko było wydrukować te różki tak, żeby się nie łamały. A propos łamania, wsporniczki. <laughs> Ta, to jest, wiesz co to jest, to jest, słuchaj, zjeżdżalnia, ka- o kurczę, zjeżdżalnia na klej, jak widać. Już miałem mówić, że, że zjeżdżalnia kariery i zrobić śmieszny żart. Nie wyszło. Dobra, sklejam szybko. I uwaga! W ten sposób właśnie skończyli.
I tak się zawsze kończyła moja gra w Lola. Człowiek chciał dobrze, człowiek myślał, że wyjdzie super i widzicie, i mam klej na palcach. A! I teraz nasz naszor jest skończony. Patrzcie na te zębiska, patrzcie na tą bestię. To chyba robi całkiem niezłe wrażenie, nie? Mi się podoba. Według mnie wyszło spoko. No wiadomo, tutaj widać te łączenia, ale to jest duża figurka. Ona po prostu była przedzielona na części i myślę, że można jej to wybaczyć, bo na półce... O! Widzicie? Prezentuje się godnie. Kolejny gadżet jest związany z nowym trybem dodanym do Robloxa i ten tryb cieszy się ogromnym hypem. A jest to tryb horrorowy, którego motywem przewodnim jest pewien straszny renifer. Jeśli ktoś nie kuma, nie przejmujcie się, ja też nie do końca kumam, bo nigdy nie grałem w Robloxa. Jednak wydrukowałem tą straszną bestię. W sześć godzin i trzydzieści sześć minut. Widzowie, trochę się cykam wyjmować to z pudełka, a jak zaatakuje mnie straszny renifer? No dobra, zobaczmy, jak wyszło. Jest tutaj dość sporo wsporników, ale oderwanie ich nie powinno być aż tak trudne. Mam nadzieję, że go nie złamię w trakcie. Muszę to zrobić ostrożnie. Przyspieszmy to. Uff. I wiecie, co jest straszne w tym reniferze? Straszne to było oderwanie wsporników, ale udało się. Patrzcie na y, tą, no nie wiem, chciałem powiedzieć, że ładną figurkę, ale to jest zwykła paskuda. Jest y, okropnie paskudny i to jest chyba tyle, co można w tym temacie powiedzieć. Super gadżet dla pięcioletnich fanów Robloxa. Zostawcie łapki w górę, proszę. Na rozluźnienie unboxing grzybków z nagrodami, które obiecałem pod tym odcinkiem. Tam też jest wyfarmione całe dwa tysiące lajków, więc dwa z czterech grzybków trafiają do widzów, którzy wybrali sobie. Pierwszy zwycięzca Jolanta, grzybek numer sześć, bo syn jest w szóstej klasie i chciała dla syna wygrać, także mamy grzybka numer sześć. Zobaczmy, która nagroda jest w środku. I proszę bardzo, syn zgarnia skarpetki od Prusy. Drugi zwycięzca, gazowany Krzyś, zobaczmy, co wygrał. Mówił, że czwórkę, ewentualnie siódemkę, czwórkę mamy wolną, to bierzemy czwórkę i czwórkę wybierz panie, w czwórce Krzysiu zgarnia podkładkę pod myszkę od Prusy. Gratki wyślemy wam dzisiaj, a teraz kolejny gadżet. Kolejny projekt, którego się podjąłem, to maska Reapera z gry Borderlands cztery. I to miał być najdłuższy wydruk w całym moim życiu, więc postanowiłem, że jeżeli wywali się w trakcie, to nie wrócę do niego i że zrobię go tylko raz. Ale czy się udało? Zacząłem od dostosowania wszystkich parametrów i kolorów wydruku w programie Prusa Slicer, tak by go jeszcze troszkę zoptymalizować. I mimo optymalizacji program wyliczył czas druku na trzy dni i pięć godzin. Więc jeśli w drugim dniu to by się wywaliło, koniec! Nie zrobiłbym tego ponownie. A jak przebiegał proces? Zobaczcie wydruk. Po pierwszej nocy drukowania wygląda to właśnie tak. Jak widzicie, dobry początek. A tak to wygląda na wieczór po równych dwudziestu czterech godzinach. Mamy dwadzieścia siedem procent i wygląda na to, że te dwa digidongi już są wydrukowane. Teraz sama maska. Kolejny poranek, czterdzieści dwa procent i maska wygląda w tym momencie właśnie tak. Coraz większa. A na wieczór mamy tyle. Troszkę poszło do przodu. siedemdziesiąt jeden procent i tak wygląda to kolejnego dnia o poranku. Mamy już wnęki na oczy i jesteśmy coraz bliżej. Przystojne panie, piękni panowie, mamy osiemdziesiąt cztery procent, a co za tym idzie, to jest ostatni wieczór, kiedy ta maska się drukuje. Rano, kiedy wstanę, powinna być już gotowa.
I sto procent udało się! To wszystko drukowało się ponad trzy dni. To jest największy wydruk, jaki kiedykolwiek zrobiłem. A teraz czas zabrać go do studia, by oderwać wsporniki i dokończyć cały proces. I już się nie mogę doczekać, żeby wam to pokazać. Wy też na pewno chcecie to zobaczyć. Patrzcie na to! Najpierw kilka drobnych elementów. Je trzeba będzie dokleić do maski. A teraz sama wieża, o którą wycierał się dyszel w trakcie wydruku, ona jest naprawdę ciężka i wielka. A maska wygląda właśnie tak. To jest naprawdę potężne. Wsporników jest tu trochę, ale powinny odejść dobrze. I całość waży prawie kilogram, dokładniej osiemset gramów. I powiem wam tak, gdybym drukował to na standardowej, kolorowej drukarce ze zmieniarką filamentów, to trwałoby nie trzy dni, pewnie by to trwało z tydzień, może dziesięć dni, tak na oko. Więc trzy dni druku z taką ilością zmiany kolorów na każdej warstwie i przy tylu warstwach były możliwe tylko i wyłącznie dzięki Prusie X L, gdzie toolheady zmieniają się w całości i to oszczędza sporo czasu. Dobra, dość gadania! Wyrywamy wsporniki i składamy maskę w całości. Przyspieszmy to. Wsporniki oderwane. Było tego trochę, ale wszystkie odeszły naprawdę łatwiutko. Dwie części, które będą szły tam do boków, wyglądają właśnie tak i one w ogóle wszystkie wyglądają, jakby były pomalowane normalnie farbą. Ktoś zrobił świetną robotę z paintingiem tego w programie. A sama maska prezentuje się właśnie tak. Wszystkie wsporniki wyrwane i to, no właśnie, trzeba wkleić. Cyk! Pierwszy wklejony, drugi też siedzi i tak prezentuje się nasza skończona maska z Borderlandsów. Ej, to jest przepiękne, nawet nie wiem, z której strony to pokazać, żebyście dobrze to widzieli, ale naprawdę według mnie robi świetne wrażenie. Trzy dni druku, moi drodzy, trzy dni druku, a na twarzy? Przymierzmy. O stary, ej! Fajnie to wygląda. Tutaj są jeszcze takie zaczepy, można by sobie było domontować do tego gumeczki, ale to, czego mi w tym brakuje, tak porównując do zdjęcia, to to, żeby ta część była zaczerniona i jakichś czerwonych, świecących oczu. I ja mógłbym zrobić taką modyfikację. A co do modyfikacji, to tak jak obiecałem, pięć koła lajków i robimy moda do Hollow Knighta, żeby biedny sam nie siedział na tej ławeczce, to robimy mu kogoś. I, i pamiętajcie, co wam Przemo powiedział na początku odcinka.
Żeby komentarze były jakie?
Miłe, fajnie, jakby były mi miłe komentarze.
I żeby co robili?
No, żeby zostawili jak najwięcej łapek w górę i, i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, żeby widzieć kolejne odcinki, które są o tutaj w środę o czternastej i w sobotę o dziesiątej. I jakbyście chcieli inne odcinki, to jeszcze tutaj jest najnowszy, a ten wybrał wam YouTube, a na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się ciepło, cześć!